Dzień dobry, dzień dobry, witamy w trzecim odcinku naszego klockowego podcastu. Dzisiaj wyjątkowo jest ze mną tylko Jaskier.
Cześć.
Zarówno Rivena, jak i Mozarta zmogło jakieś przeziębienie, dlatego też nie było odcinka tydzień temu, ale już wracamy po krótkiej przerwie. No i tak pomyśleliśmy z chłopakami, że może lekko zmodyfikujemy ten nasz format podcastów i jako że bardziej znamy się na mocach i na budowaniu własnych makiet niż na zestawach, to tak wydaje nam się, że chyba lepiej jak w przyszłych filmach będziemy skupiać się właśnie na tych rzeczach, a nie na zestawach. No bo jak zapewne zauważyliście w poprzednich odcinkach, często zdarzało nam się mówić, że fajny zestaw, ale raczej nie kupimy, bo kurzołap, bo nie zbieramy zestawów, albo po prostu skupiamy się bardziej na kupowaniu elementów. Dlatego, tak jak mówiłem, postanowiliśmy, że skupimy się w następnych odcinkach tylko na mocach, chociaż jeżeli pojawi się jakiś fajny zestaw, to na pewno gdzieś o tym wspomnimy. No i taka sytuacja w sumie zdarzyła się w ostatnim czasie, bo jak zapewne wiecie, pojawiły się zdjęcia nowego zestawu z serii Władca Pierścieni. Chociaż mówić o serii to chyba trochę za dużo, bo na razie jest tylko ten jeden taki zestaw celebrujący rocznicę filmów. No i Jaskier, jakie są twoje odczucia co do tego zestawu?
Ja myślę, że pod względem konstrukcji i wykorzystanych technik to jest zestaw bardzo zaawansowany i dzięki temu wygląda ładnie i robi wrażenie. Jest też bez wątpienia duży, wprowadza masę nowych elementów. Natomiast no, to jest produkt dla kogoś, kto lubi sobie coś zbudować z instrukcji i postawić na półce. Tak jak mówiłeś wcześniej, my no nie jesteśmy tego typu odbiorcą, tego typu klientem. Także ja jestem pod wrażeniem tego, co udało się zrobić, tego, że ten zestaw wygląda w zasadzie jak moc. Natomiast no, <laughs> on kosztuje co połowę średniej krajowej.
No tak, ja myślę właśnie, że cena jest, nazwijmy to taką przeszkodą, <laughs> jeżeli chodzi o zakup tego zestawu, no bo jeżeli ktoś się waha, czy go kupić i widzi cenę, no to tak jak mówisz, to jest połowa średniej krajowej, więc nie każdy chce aż tyle przeznaczać na klocki. No i tak jak wspomniałeś wcześniej, to jest taki troszeczkę kurzołap, który będzie stał na półce, chociaż bardzo fajne są w nim figurki, tak jak ty powiedziałeś, użyte techniki.
No wygląda tak, jakby ktoś po prostu zrobił moca i go wystawił, albo po prostu firma Lego pozwoliła designerowi na pobudzenie, po prostu napuszczenie wodzy fantazji i ten zestaw naprawdę bardzo fajnie wyszedł. Ale w sumie tak pomyślałem, że może wspomnimy o tej starej serii Władca Pierścieni i tak sobie myślę, że ten zestaw może być takim dobrym zwiastunem albo taką małą nadzieją na to, że kiedyś Lego powróci do takiej regularnej serii właśnie z zestawami jak kiedyś. Powiedz mi, ty masz jakieś zestawy z tej starej serii Władcy Pierścieni albo Hobbita?
Tak się składa, że udało mi się załapać na ten okres, gdy Lotr, a później Hobbit istniał w świecie Lego w postaci zestawów. I kilka zestawów z tamtych dwóch serii udało mi się kupić bądź dostać, bo to jeszcze były takie czasy, kiedy <laughs> mogłem liczyć na prezenty w postaci klocków Lego.
<laughs> A powiedz mi, a masz jakieś ulubione z tych zestawów, które jakby najbardziej ci się podobają?
Ja myślę, że niekwestionowanym królem tamtej serii był ten zestaw 9471 Uruk-hai Army. To jest po prostu battle pack, w którym masz 4 figurki Uruk-hai, jakiś fragment muru, dwóch wyglądających niesamowicie żołnierzy Rohanu. I no, gdyby coś takiego teraz wyszło, to bez wątpienia bym kupił. Zapewne w kilku sztukach, nie? No bo to jest taki odpowiednik tych battle packów z klonami z Gwiezdnych Wojen, nie?
No tak, dokładnie.
Czyli zestaw, który pozwala budować armię.
To jest świetny zestaw. Ja, tak jak ty wspomniałeś, ty miałeś to szczęście, że załapałeś na tą serię. No ja akurat jestem po tej drugiej stronie i trochę ci tego zazdroszczę, bo mi się nie udało załapać na tą serię, bo akurat jak te zestawy wychodziły, no to ja miałem tak zwany Dark Age, jeżeli chodzi o Lego i te klocki były.
Już byłeś za stary.
Byłem za stary, tak, miałem po prostu inne priorytety w życiu, <laughs> ale na szczęście to teraz klocki Lego wróciły na właściwe miejsce. No i bardzo żałuję, że te zestawy mi uciekły, bo tak jak mówisz, czy ten, nazwijmy go Battle Packiem Uruk-hai, a nie tylko, bo dwóch rycerzy Rohanu, którzy byli świetni, no to można było naprawdę fajne armię z tego zbudować. Tam był jeszcze fajny zestaw z Elrondem, jeżeli dobrze pamiętam, był Elrond, Arwena i nie wiem.
Ty mówisz o tym Rada Elronda, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak. To też dobra opcja, żeby...
To taka miniaturka tego, co wychodzi w tym roku.
Tak, i tam były chyba 4 figurki, właśnie Elrond, Arwena, Frodo i Gimli.
Tak, tak. Gimli, bo w filmie jest ta scena, w której Gimli próbuje zniszczyć pierścień, no i tam była taka funkcja, że można było wykatapultować, wiesz, figurkę Gimlego i
Więc też tak, to pamiętam, to widziałem. Ja widziałem na YouTubie lata temu, jak ktoś robił chyba z tego recenzję. No bardzo, bardzo udana seria. Miejmy nadzieję, że ten duży zestaw z Rivendell jest początkiem jakiejś większej serii i że jeszcze kilka zestawów z Władcy Pierścieni zobaczymy, no bo szczególnie my, ja i ty, lubimy takie klimaty fantasy, gdzie budujemy własne figurki do makiet i czy figurki elfów, krasnoludów, hobbitów, czy nawet takie szaty, jak chociażby u Aragorna czy u Boromira, na pewno nam by się do niejednej makiety przydały, no a same figurki z tych starych zestawów są bardzo drogie, te ceny są na tyle zaporowe, że ciężko czasami coś fajnego zgarnąć. No i są też mocno rozchwytywane, bo jak znajdzie się coś w niższej cenie, no to bardzo szybko to znika, więc tak jak mówiłem, mam nadzieję, że to kiedyś wróci.
tak, ja się zgadzam. No i też taką delikatną mam nadzieję, że będzie tak jak mówisz i faktycznie pojawią się jakieś inne zestawy z tej serii. No i takim promyczkiem nadziei jest to, że pojawia się masa nowych elementów. Włosy elfów z uszami, są zupełnie nowe bronie, więc no, przygotowali te nowe elementy, te nowe formy. No, może mają coś tam w głowie, jakieś rozszerzenie tej serii. Może na podstawie danych ze sprzedaży tego Rivendell będą oceniać, czy opłaca im się wprowadzać pełną serię, ale no, ja myślę, że tak, bo to jest, wiesz, Władca Pierścieni to jest na tyle duże, na tyle bogate uniwersum, no, to ono może działać tak jak Gwiezdne Wojny, nie? Mieliśmy 3 filmy Petera Jacksona z serii Władca Pierścieni, później jeszcze te nieszczęsne filmy z serii Hobbit i to jest masa materiału, który można wykorzystać.
Tak, teraz jeszcze serial, nieszczęsny serial Amazona.
A ja myślę, że wiesz, te 150 tysięcy godzin edycji rozszerzonych Władcy Pierścieni to wystarczy.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Tam
Ja bym zadowolony.
jest też kilka fajnych elementów roślin, jeżeli dobrze pamiętam, w Rivendell, więc tak nawet z biznesowego punktu widzenia tworzenie nowych elementów, żeby umieszczać je tylko w jednym zestawie za połowę średniej krajowej, no to nie do końca mógł być dobry ruch, więc liczymy, że jest to zwiastun nowej, fajnej serii. A teraz chyba przejdziemy do naszego ulubionego tematu, czyli do mocy. Nie było nas 2 tygodnie i trochę tych fajnych makiet się pojawiło w ostatnim czasie. My wybraliśmy dla was 4. Tutaj z Jaskrem przed nagraniem mieliśmy burzliwą dyskusję, bardzo burzliwą, która trwała chyba półtorej minuty. I <laughs> wybraliśmy 4 Cztery moce, które najbardziej nam się spodobały w ostatnim czasie.
<laughs>
No i może zaczniemy od naszego zbudujcowego kolegi, czyli od Insomni. Insomnia właśnie skończył pierwszy budynek w swoim mieście w klimatach cyberpunka. Tutaj zaznaczę na początku, że serdecznie zapraszamy na kanał Insomni. Na dole pod filmem znajdziecie link do kanału, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak ten budynek powstawał. Bo Sebastian postanowił, że nagra timelapsy z budowy każdego etapu tego budynku, no i dalszej części miasta, bo nie jest to tak naprawdę koniec, tak naprawdę to jest dopiero początek całej ogromnej makiety w klimacie cyberpunka. No ja wam teraz tutaj podrzucam na ekranie zdjęcia tego właśnie pierwszego budynku, no i naprawdę <laughs> robi ogromne wrażenie. No ja muszę powiedzieć, że Insomnia jest dobry w tych klimatach cyberpunkowych, naprawdę świetnie mu to wychodzi. Te wszystkie detale, szczególnie na poziomie ulicy, jakieś rury, wentylatory, tam też światełka są zamontowane, które normalnie działają i dodają tak niesamowitego klimatu, że no człowiek czuje, jakby naprawdę było to wyciągnięte prosto, prosto z gry. Ja pamiętam, Jaskier, że ty też kiedyś budowałeś makietę w tych klimatach właśnie cyberpunkowych, więc powiedz mi, jak ty to widzisz u, nazwijmy to, konkurencji?
No, wiesz, ja bym nie nazwał Insomni konkurencją, bo to jest, myślę, że można śmiało powiedzieć, niekwestionowany król, jeśli chodzi o te klimaty.
No tak, tak. Dominator.
Także ja tak, dominator. No on te fawele kiedyś zbudował i to, wiesz, tak w zasadzie z niczego, nie? Nagle bach, taki wielgachny moc, to potem latało wszędzie po internetach.
Mhm.
Oficjalne media społecznościowe Lego wykorzystały jego zdjęcia tej makiety. Także no, wiesz, to no co, no świetne jak zwykle, nie? Bo to jest budowniczy, który potrafi zrobić bałagan w taki sposób, żeby wyglądał dobrze, żeby wyglądał naturalnie, losowo, ale jednocześnie w taki sposób, który no nie jest sztuczny, nie? Także to była przed umiejętnościami kolegi.
Mhm. Tak, bo wbrew obiegowej opinii nie jest tak łatwo zrobić porządny bałagan albo jakąś taką makietę, gdzie coś jest zniszczone, bo to też trzeba mieć do tego dryg, no i Insomnia faktycznie ma chyba taki instynkt, nazwijmy to, <laughs> do takich rzeczy.
Tak.
No i tak wspomniałeś, on jest dominatorem, jeżeli chodzi o te klimaty cyberpunkowe, więc czekamy z niecierpliwością na kolejne części, także wpadajcie do Insomni na kanał na YouTube oraz na Instagrama, tam na pewno będą wrzucane aktualności.
Tak.
Dobra, kolejny moc, który chcielibyśmy omówić, to praca stworzona przez Ponurego. Po raz kolejny Ponury pojawia się w naszym podcaście i tym razem zbudował taki grecki domek. Jaskier, ty go zaproponowałeś, w sumie ja się zgodziłem od razu, bo już widziałem wcześniej w zbudujcowym Discordzie.
Wziąłeś pozę i od razu stwierdziłeś tak, bierzemy.
Tak, stwierdziłem, że od razu tak, że bierzemy. Aż mi było głupio, że sam go jako pierwszy nie zaproponowałem.
Ale jako, że ty jako pierwszy zaproponowałeś, no to teraz jako pierwszy możesz się wypowiedzieć.
Ja myślę, że to jest praca bardzo udana, bardzo estetyczna, a jednocześnie jest wypełniona detalami, to takimi no, naprawdę ciekawymi, nie? Bo jak popatrzymy na tę roślinność, która tutaj dodaje mnóstwo charakteru i duszy tej konstrukcji, to tutaj każdy jeden krzaczek, każda jedna roślinka wygląda inaczej. Najbardziej podobają mi się chyba te kaktusy, które są tuż przy schodach po prawej stronie ustawione, bo to jest bardzo uroczy detal.
Tak, te kaktusy przy schodach są świetne i też fajne jest to, że jak się patrzy na pierwsze zdjęcie tej makiety, no to widzi się taki ładny, zadbany domeczek, wszystko bardzo ładnie poukładane, ale jak przejdzie się na kolejne zdjęcia, to Ponury nie zapomniał o takiej wiejskiej stronie Grecji i mamy tam właśnie takie miejsca dla zwierzątek. Są kury, jest owca, jest też koza. No i tak ty mówiłeś, jest tutaj masa bardzo fajnych detali, jest naprawdę bardzo klimatyczny moc. Fajnie też zrobił tą posadzkę na pierwszym planie. Ja świetnie rozumiem jego ból układania, bo sam to robiłem przy <laughs> świątyni Anubisa, więc doceniam jeszcze bardziej, że jest to gdzieś tutaj wplecione. No i tak naprawdę jak się patrzy na ten domek, no to czuć klimat Grecji. Także Ponury, super robota po raz kolejny.
Tak, i też warto dodać, że ta praca zgłoszona jest na Ideas. Można pójść i zagłosować.
Tak jest, link oczywiście do głosowania podrzucam wam w opisie filmu, także wpadajcie i zostawcie głos, aby kolejny polski projekt miał szansę zostać zestawem LEGO.
Kolejną pracą, o której chcieliśmy dzisiaj Wam opowiedzieć i którą chcieliśmy Wam zaprezentować, jest konstrukcja zbudowana przez naszego kolegę posługującego się nickiem Edge of Bricks i jest to kolejna jego autorstwa makieta o klimatach Minecraft.
Tak, po raz kolejny w naszym podcaście Minecraft i po raz kolejny Edge, bo 2 tygodnie temu też jego praca się pojawiła i co ciekawe, była to pierwsza część całej makiety, bo z tego co pamiętam, Edge chciał stworzyć właśnie dwie makiety, które na końcu będą do siebie idealnie pasować, no i tak też się stało. Wcześniej mieliśmy jaskinię z lawą, która była dodatkowo podświetlana, a tym razem Edge zaprezentował nam rafę koralową, no i tak jak 2 tygodnie temu, taki teraz muszę wspomnieć, że o ile nie jestem fanem Minecrafta, to coraz bardziej się przekonuję do tych klimatów, bo to, co robią chłopaki, czy chociażby Edge, czy Cheesy Bricks, naprawdę, no naprawdę robi wrażenie i pokazuje, że w takich klimatach minecraftowych też mogą wychodzić bardzo fajne moce.
Tak, bo wiesz, potężną wadą zestawów z tej serii jest to, że te podstawowe kostki nie są sześcianami, nie? No bo oni używają po prostu brików 2 na 2, które no nie mają, nie są sześcianem, nie?
A tak, dokładnie.
Są prostopadłościanem. Wystarczyłoby dołożyć dwie płytki, tak jak oni tutaj to robią w pracy, tak jak to zrobił Edge. I no już od razu wygląda to lepiej, nie? Bo te proporcje się nie rozjeżdżają.
Mhm, tak, ale wiesz, fajne jest to, że te prace mają taki przekrój cały, tak, że widzimy ten cały przekrój geologiczny od tej trawy na górze, trochę ziemi, potem skały. Tu w przypadku jeszcze tej rafy koralowej jest też piasek, fajnie schodzi. Widać, jak to dno powoli się łączy z plażą. No i naprawdę jest tutaj duże pole do popisu, jeżeli chodzi o te klimaty, więc ja tak się zastanawiam, czy może kiedyś w wolnym czasie, jak jakiś znajdę, też nie pomyślę nad jakąś makietą, bo naprawdę jest ten potencjał i ma to fajny klimat.
No, bez wątpienia. Zresztą no, w zeszłym roku na targach hobby w Poznaniu był cały kolab, nie?
Tak, dokładnie.
Minecraftowy.
Mhm. Pamiętam wtedy właśnie z Edge'em chodziliśmy sobie po wystawie i oglądaliśmy ten kolab i wspominał już wtedy, że ma w planach taki <laughs> jednoosobowy kolab, gdzie stworzy po prostu dwie prace. Jeżeli to pamiętam, że dwie, jeżeli nie, to Edge popraw mnie w komentarzu. Dwie prace z Minecrafta, które gdzieś tam na końcu będą się łączyć, no i wyszło naprawdę super, także dobra robota po raz kolejny.
Fajne to jest i w tej części, którą teraz w ciągu ostatnich 2 tygodni zaprezentował, to jest fajne też, że to jest, wiesz, woda, nie? I masz ten taflę wody i ten cały świat żywy, kolorowy pod spodem, nie?
Tak.
Sobie tak sprytnie jakimiś tymi, zrobi takie filary z wodorostów, nie? Żeby ta tafla wody się trzymała.
Mhm.
To jest też takie właśnie zagadnienie zawsze trudne, jak zrobić podwodny świat, nie?
No tak, takie...
Tak, żeby zrobić taflę wody, ale zrobić też coś pod spodem, żeby było widać, co jest tam pod spodem.
Tak.
No, filary to jest taki najprostsze chyba rozwiązanie, ale tutaj działa, nie? No bo to faktycznie te są tego typu wodorosty, które są takie długaśne, nie? I rosną od dna w zasadzie do powierzchni wody.
Mhm, tak, więc bardzo sprytnie z tego wybrano, więc tym bardziej brawa. A ostatni moc, jaki dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, jest stworzony przez chyba najmłodszego twórcę w całej tej dzisiejszej stawce, a chodzi o Jaqbricksa i jego latające wyspy.
No jest to kolejna z prac naszego kolegi, w której postanowił zbudować skały. Tym razem skały są latające, tak jak już powiedziałeś, Michał. I zresztą tak jak sam tytuł pracy głosi. Kuba się właśnie specjalizuje w tym, żeby brać różne dziwne elementy wypukłe, wklęsłe, zakrzywione, składać je, no, powiedzmy w miarę do kupy i tworzyć z nich jakieś takie różne fantasmagoryjne kształty, które są skałami. No, jest to sztuka, która jest w klockach Lego trudna, no a jemu wychodzi. To trzeba mu przyznać, że ma do tego głowę, umie kombinować z tymi elementami.
I te skałki są no, naprawdę udane. Zwłaszcza ta po prawej wygląda super z tym pomostem idącym w lewo. Wydaje mi się, że ta większa mogłaby nie być taka poszarpana od spodu, tylko być takim, wiesz, zwartym klocem.
Mhm, tak, takim jednym większym klocem, no.
To by troszkę kompozycyjnie lepiej wyglądało, no ale nie wiem, Kuba może chciał mieć takie, nie wiem, stalaktyty, stalagmity, stalagnaty.
Stalaktyty.
Napiszcie, no, <laughs> zepsułeś.
Niech nas jakiś... Znaczy nie, no ja nie jestem pewien, znaczy wydaje mi się z tego, co pamiętam z mojej wiedzy ze szkoły, a było to dawno, to chyba stalaktyty są wiszące, ale jeżeli jest jakiś geolog na sali, to <laughs> może nas w komentarzu poprawić.
Chciałem powiedzieć, że był starze.
Tak jak wspomniałeś, Kuba jest mistrzem w rockworku, bo tak nazywa się ta technika budowania skał. No i tak właśnie używa tych różnych dziwnych elementów, o których większość by nawet nie pomyślała, że można użyć do zbudowania skał. I ja, jak zawsze powtarzam przy pracach Kuby, jeszcze jak popracuję nad stabilnością tych makiet, żeby dojeżdżały w całości na wystawę i nie musiał potem biedny siedzieć pół dnia i je z powrotem składać, to będzie idealnie i perfekcyjnie. I tu warto jeszcze dodać, że tak jak w przypadku pracy Ponurego, tak i Kuba swoje latające wyspy wystawił na Lego Ideas. Także jeżeli chcecie, to zapraszamy do głosowania też na jego pracę. Link oczywiście w opisie. Ja wracając jeszcze do samej pracy, tak jak wspomniałeś, ta prawa wyspa też mi się bardzo podoba. I Kuba też jest takim mistrzem wynajdowania ciekawych zastosowań do takich niesztampowych elementów. Czasami, czy jak buduje drzewa, czy jakieś takie elementy dekoracyjne, no to używa takich elementów, których na pierwszy rzut oka byśmy tam nie wzięli. Więc też Kuba widać, że ma taką smykałkę do tego typu elementów.
Tak, bo to trzeba, wiesz, trzeba umieć zauważyć, nie, że klocek da się wykorzystać w sposób, który no, nie został stworzony do tego, nie? To jest właśnie część tej zabawy, część tego hobby, to na tym właśnie polega.
Tak, to jest takie prawdziwe rzeźbienie, jak ja zawsze mówię, i dzierganie, że czasami siedzimy i wpadnie nam do głowy jakiś pomysł na wykorzystanie elementu, czasami z kosmosu. Nie wiadomo skąd się to pojawiło. No ale to trzeba przy tym siedzieć tak naprawdę i cały czas budować i te rozwiązania czasami same wpadają, a czasami przez przypadek, nie? Ale też jestem zaskoczony, jak widzę czy pracę Kuby, czy wcześniej Insomni też, czy Edge'a, gdzie widzę fajne zastosowanie takich niekonwencjonalnych elementów.
W tej pracy bardzo ciekawym detalem jest wykorzystany w zasadzie popsuty element, ponieważ jeżeli się przyjrzycie, to na samym środku tego mostku łączącego wyspy leży listek. I ten listek to wydaje mi się, nie no, jak patrzę, to jestem pewien, że to jest fragment, który jest ułamany z takiego elementu bambusa. To jest taki round brick 1 na 1, który ma 3 listki. No i one mają niestety to do siebie, że się czasem łamią. Zwłaszcza te kiedyś, te, które ja mam z dzieciństwa, to wszystkie są wyłamane. No i to pokazuje, że można wziąć coś, co już jest w zasadzie zepsute i coś, co ktoś inny mógłby już wyrzucić do kosza i wykorzystać w swojej pracy. Bo to dodaje takiego klimatu, takiej właśnie jakiejś Japonii, Dalekiego Wschodu, wiesz, siedzisz sobie tutaj, ten gość po lewej siedzi i medytuje i taki pojedynczy listek urwał się z drzewa i wiatr go, nie wiem co wiatr robi, przedmuchał, wiatr go i zawiał i puścił go na most.
Zawiał. Tak. Także pamiętajcie, nie wyrzucajcie elementów, kiedy wam się połamią albo coś odpadnie od nich, bo można je w fajny sposób wykorzystać. Ja na przykład mam taki pojemniczek jeden u siebie w Lego Roomie, w jednej z szufladek, gdzie wrzucam jakieś takie albo połamane, albo takie urwane listki, bo podobnie jak w twoim przypadku, tak u mnie, w tych szczególnie starych bambusowych elementach te listki często odpadają, a one potem mogą być wykorzystane jako chociażby takie właśnie spadające liście, albo nawet takie małe roślinki w doniczkach. To już tak naprawdę zależy od was, jakie wykorzystacie.
A ten element, on tam jest, jaką ma średnicę? On ma taką średnicę, że mógłby zadziałać jako piórko.
Wiesz, to myślę, że luźno by się trzymało w hełmie, ale no myślę, że można by spróbować kiedyś.
To jest tak, praca domowa.
Praca domowa do odrobienia. Ktoś ma taki listek, tylko nie urywajcie specjalnie.
Tak. Nie, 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 specjalnie nie urywamy, nie robimy rzeczy.
Nie no, chyba że komuś zależy, żeby mieć na przykład 3 piórka, <laughs> no to wtedy może z jednego takiego elementu pourywać, tylko szkoda. I zadanie domowe sprawdzić, czy to się faktycznie trzyma w hełmie jakiegoś rycerza, bo to też jak ktoś robi zielonych rycerzy, no to kurczę, idealne zielone piórko. Tak, ale wracając do tego, co powiedziałeś, fajny taki właśnie klimat Japonii.
No, bo taki zielony.
Ciekawy jestem, czy Kuba weźmie to na jakąś wystawę w tym roku. Musiałby to jakoś fajnie zamontować na jakiś...
To pisał, że tak, ma takie słupki, mu pisał, że ma słupki przezroczyste z elementem na splir i na nich będą stały te wyspy.
A, no i super. Super, super. To też jest zawsze fajna okazja, żeby zobaczyć nasze prace na żywo na różnych wystawach, także musicie śledzić, czy to konto facebookowe Zbudujmy to, czy na moim kanale na pewno też się będą pojawiać jakieś informacje o nadchodzących wystawach, bo po pierwsze możecie te prace, o których mówimy w naszych podcastach, zobaczyć na żywo, a po drugie spotkać też nas, podpytać, porozmawiać, zasięgnąć czasami rady, przybić piątaka, tak, dokładnie.
Przybić piątkę.
Więc to też jest zawsze fajna okazja do spotkania się. Ja wydaje mi się, że chyba wszystko, tak? Omówiliśmy 4 moce, tak. Omówiliśmy 4 moce. Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że Jaskrowi się chyba spodobało występowanie w podcastach i nie wiem, czy nie zostanie stałym bywalcem naszych podcastów.
<laughs>
No zresztą jesteś ekspertem, jeżeli chodzi o budowanie makiet, więc wypadałoby cię zapraszać częściej. No jeżeli chcesz oczywiście, bo jak nie...
Wiesz, jak tylko będę mógł, jeżeli będę miał możliwość, to ja mogę, wiesz, tak jak ostatnio mówiłem, 2 tygodnie temu, ja mogę siedzieć i gadać, bo no, to jest moje hobby, to jest moja pasja, ja się chcę tym dzielić z innymi.
Tak, tak. W sensie twoja pasja to jest gadanie, czy twoja pasja to są klocki Lego? <laughs>
<laughs> Ha, ha, ha. Moja pasja to jest budowanie z klocków Lego.
To myślę, że w ogóle możemy jakoś przemianować nasz podcast, bo wcześniej to było klockowe podsumowanie roku, podsumowanie roku, klockowe podsumowanie tygodnia, ale tak jak już nawet zauważyliśmy przy drugim odcinku, czasami ciężko będzie podsumować tydzień w momencie, kiedy nie pojawią się żadne zestawy, żadne wydarzenia, czasami nawet może być jakiś taki moment suszy, jeżeli chodzi o moce. I nie wiem, czy nie zrobimy sobie jakiegoś takiego formatu, nie wiem, mocarne pogadanki albo mocarny podcast. W sumie to może być kolejne zadanie domowe dla naszych widzów, żeby w komentarzach napisali propozycję na nazwę naszego podcastu. No bo czy to musi być takie podsumowanie tygodnia? Możemy omawiać jakieś moce, a potem na przykład opowiadać wam o jakichś radach, o jakichś pomysłach na wykorzystanie elementów, tak jak to było chociażby w przypadku tego listka, tak? Czy czegokolwiek innego dzisiaj. Więc zadanie dla was, drodzy widzowie, rzućcie pomysł na nowy tytuł naszych podcastów, gdzie będziemy rozmawiać już w 90% o mocach, a o zestawach czy o wydarzeniach będziemy gdzieś tam wspominać.
No albo, wiesz, po prostu widzowie też sami możecie dać znać, co by was najbardziej interesowało, co wam się najbardziej podobało w dotychczasowych odcinkach.
Tak, dokładnie, dokładnie, bo jeżeli chcecie
Bo my jesteśmy dla was.
<laughs> tak, bo jeżeli chcecie, żebyśmy coś tam więcej mówili o zestawach, no to wiadomo, możemy tam jakieś nasze przemyślenia przelać na mikrofon. Natomiast wydaje mi się, tak jak rozmawiałem czy z Jaskrem, czy z Rivenem i Krystianem, to te wszystkie recenzje, opinie czy spostrzeżenia na temat zestawów pojawiają się na różnych innych kanałach na YouTube i my tak naprawdę możemy powtarzać rzeczy, które były mówione wcześniej, plus, tak jak wspominałem na początku podcastu dzisiejszego, zestawy to też nie jest do końca nasza domena. My tych zestawów nie kupujemy tak po prostu, żeby one były. Zazwyczaj muszą być to jakieś naprawdę bardzo fajne zestawy, które nam się podobają albo są dobrą bazą elementów. A tak to jak ty wspomniałeś 2 tygodnie temu, no nie kupujemy kurzołapów, tak? Więc trzeba się po prostu zastanowić, czy jesteśmy w tym temacie ekspertami, jeżeli chodzi o zestawy. No bo jeżeli chodzi o makiety i modele, no to coś nie coś potrafimy.
To po prostu znam. <laughs> Ja się nie chwalę, coś nie coś potrafię.
Coś nie coś potrafię.
Tak, także dajcie znać koniecznie, o czym byście chcieli posłuchać w naszych podcastach. Możecie też rzucać pomysły na nowy tytuł tych podcastów, no bo tak jak wspominałem jeszcze na samym początku, gdy opowiadałem o zmianach, które będą się pojawiać na moim kanale, no chciałbym, żeby ten kanał rozwijał się też za waszym pośrednictwem, żebyście rzucali jakieś pomysły i jakieś przemyślenia, no bo nie możemy cały czas iść jednym torem, jeżeli coś wam się bardziej podoba, no to trzeba właśnie iść w tę stronę. No i tak mi się wydaje, że to może być puenta na dzisiaj. Nie rozgadaliśmy się za dużo, mam nadzieję, że was nie przynudziliśmy. Przecież jak patrzę na timer, to jest około pół godziny, więc i tak <laughs> trochę się udało pogadać. Jaskier, ja ci po raz kolejny dziękuję za wystąpienie.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
No i myślę, że możesz spodziewać się kolejnych zaproszeń. <laughs> Wam, widzowie, jak zawsze dziękujemy za słuchanie. Pamiętajcie, aby stawić łapkę i komentarz, jeżeli podobał wam się ten film. No i co? I słyszymy się za tydzień.